Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za to zaproszenie i dziękuję za to, co z tego panelu wyszło, co się udało ustalić. To jest oczywiście zgodne również z tym, co my jako Polska2050 proponujemy. To jest 1 do 1 ten program, o którym mówimy od tylu miesięcy. Podobnie jak w przypadku Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, podobnie jak w przypadku wielu innych ugrupowań, które już niektóre z tych elementów, tego co tutaj dzisiaj widzimy, wzięły na swój tapet już dawno. Pamiętamy jeszcze przecież, co premier Pawlak, z jaką determinacją walczył o biogazownie, tak? Które na obszarach wiejskich są rzeczywiście wspaniałym rozwiązaniem, zdecentralizowanym, kogeneracji, produkcji ciepła, prądu, takim, które trzeba mocno wspierać. My się w tej sprawie dogadamy, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Z tym większą radością widzę w tym efekcie deliberacji opowieść o tym, że trzeba rozpraszać, że to się widzi z naszym programem Twój dom, twoją elektrownią, elektrownia w każdym polskim domu, samorządność wsparta poprzez to, że staje się centrum wytwarzania energii, więc mamy do czynienia z samorządami, które są samowystarczalne, związkami gmin, gminami, samowystarczalnymi energetycznie, zwrócenie uwagi na problem pieniędzy z ETS-u. Co do tego wszystkiego się zgadzamy i bardzo się z tego cieszę, bo to jest dobry prognostyk, bo to jest dobra zapowiedź, bo jeżeli my, politycy dzisiaj w takiej szerokiej ławie znaleźliśmy wreszcie tego świętego grala, co do którego jesteśmy w stanie się dogadać, przy wszystkich innych różnicach, to to jest dobry sygnał, to to jest dobra opowieść, to to jest dobry początek drogi. I ja się z niego bardzo cieszę. Natomiast kiedy mowa o tych, jeszcze pozwólcie mi na te trzy króciutkie naprawdę uwagi dotyczące samego tego procesu i tego, co z niego wyszło. Z tego waszego panelu odczytuję przede wszystkim świadomość tego, w jakim momencie dziejów się znajdujemy. Ludzie wiedzą, gdzie jesteśmy. Ludzie wiedzą, że jesteśmy nie tylko w kryzysie, że jesteśmy na zakręcie, który może być szansą. Jesteśmy w momencie, w którym dokona się kolejna rewolucja energetyczna tak naprawdę, bo my dzisiaj możemy przejść od korzystania z energii, która jest zmagazynowana już w jakichś formach typu ropa naftowa, przetworzonej materii, w pobieranie energii bezpośrednio ze słońca, z wiatru, z przyrody i to możemy ustawić na pokolenia, na wieki, na lata. Wy to czujecie, mówię tutaj do panelistów i panelistek. Znaleźliście świadomość tego dziejowego momentu i to jest wielka sprawa. Druga rzecz to to, że zauważyliście, odkryliście, podbiliście, że nie ma miejsca już dalej o myśleniu w kategoriach takich, w jakich myśli dzisiaj PiS, w jakich myśli dzisiaj ten świat, który nami w polityce rządzi, a więc centralnego sterowania. Dajcie nam, my zrobimy. Centralne zjednoczenia, centralne wiatraki, centralne sklepy spożywcze, centralne lotniska, centralne za chwilę będą postoje taksówek. Ludzie mówią nie. My to chcemy zrobić, umiemy to zrobić. Dajcie nam pomoc dla naszej własnej sprawczości. Chcemy zasady pomocniczości w praktyce. Chcemy działalności obywatelskiej, którą państwo mądrze wspiera, a nie mówi zastępuję was, zrobimy to lepiej, a przy okazji pozatrudniamy swoich pociotków Do piątego pokolenia włącznie. To fantastyczne, że ten pęd do własnego działania, do partycypacji jest nie tylko na poziomie deliberacji, ale i rozwiązań i sprawczości. I trzecia wreszcie rzecz, która no jest też jakoś chyba zbierająca je wszystkie, to ta świadomość, która bije z tego całego panelu, że ludzie są mądrzy, że ludzi trzeba słuchać, że ludzie, jak się pozwoli im rozmawiać, to rozmawiają o rzeczach naprawdę istotnych w taki sposób, przed którym trzeba schylić głowę. Dlatego my będziemy jako Polska 2050 dążyli do tego, ile będzie taka możliwość w polityce, żeby taki panel zainstalować na stałe w polskiej polityce, w postaci Senatu Obywatelskiego. Takiego, który będzie działał na stałe, obecny, dyskutujący ważne kwestie rok do roku i przedstawiający, jak to ma miejsce w innych krajach, w Irlandii, w innych krajach, swoje sugestie politykom do tego, żeby mogli się do nich odnieść, żeby ten głos był słyszalny, nie tylko w internecie, na wiecu czy w jakichś innych formach, które rytualnie w polskiej polityce mamy przyjęte, ale żebyśmy rzeczywiście tych ludzi słuchali, a nie tylko do nich gadali, co powiedziawszy, gadanie swoje zakończę. Dziękuję bardzo.